Szukajcie, a znajdziecie.
W niedzielnych spotkaniach w Radiu Kielce zaczynamy kolejny odcinek z cyklu Szukajcie, a znajdziecie. Z nami jest ojciec Jan Strumiłowski z Archiopactwa Cystersów w Jędrzejowie. Witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Dzisiaj z serii tematów trudnych porozmawiamy o aborcji. Jakie jest stanowisko Kościoła w tej sprawie i czy Kościół powinien tak radykalnie je manifestować?
Stanowisko Kościoła w sprawie aborcji jest jednoznaczne i kategorycznie określone. Kościół jest zobowiązany do tego, żeby głosić swoją prawdę, niezależnie od tego, czy ta prawda jest popularna, czy jest niepopularna. No dzisiaj często mówi się o tym, że no dobrze, niech Kościół ma swoje zdanie, bo każdy ma prawo do swojego zdania. Natomiast problemem jest kwestia prowadzenia dialogu albo narzucania swojego zdania, prawda? Czy Kościół powinien wpływać chociażby na legislację prawną, czy powinien wpływać na rząd, żeby wprowadził bardziej restrykcyjne ustawy antyaborcyjne. I tutaj się często mówi, że Kościół wtrąca się do polityki. Warto od tego tematu zacząć, ponieważ jeżeli my spojrzymy na całą naszą kulturę, i to nie tylko europejską, ale ludzką, no to kwestie etyczne i moralne, one zawsze były w kompetencji albo religii na początku, albo później filozofii, etyki. To były kompetencje tych dwóch środowisk, religijnego i filozoficznego, do ustalania tego, co jest dobre i godziwe, i tego, co jest złe i niegodziwe i godne potępienia. Natomiast w starożytności nikt nawet nie wpadłby na pomysł, że to może należeć do urzędników, że może zebrać jakieś gremium ustawodawcze i określić, co jest dobre albo co jest niedobre, co jest prawdziwe, a co jest nieprawdziwe. Więc jeżeli my trzeźwo spojrzymy na tą sytuację, no to możemy stwierdzić, że to politycy uzurpują sobie prawo do decydowania o tym, co nie jest w ich kompetencji. I my bardzo często to widzimy w debacie na temat aborcji, jaka dzieje się czy w rządzie, w parlamencie. Tak naprawdę to jest ścieranie się opinii, które nie mają ugruntowania merytorycznego. Z tego względu, że polityk nie ma takich kompetencji. Niektórzy być może mają, ale trudno oczekiwać, żeby każdy, kto zajmuje się polityką, miał kompetencje filozoficzne, które go by uprawniały do debaty nad zagadnieniem aborcji.
Czy dla Kościoła jest wobec tego jasne, w którym momencie zaczyna się życie?
Jest bardzo jasne i Kościół w debacie na temat aborcji posiłkuje się jakby takimi trzema poziomami argumentacji, a właściwie dwoma, trzeci pozostawia dla siebie, poziom teologiczny. Natomiast dyskutując ze światem na temat aborcji, Kościół posiłkuje się argumentami naukowymi i filozoficznymi. I te naukowe, one są najistotniejsze, ponieważ jeżeli my chcemy prawnie narzucić takie standardy, żeby każde życie poczęte chronić, no to musimy to uzasadnić nie tylko na sposób religijny, ale na sposób i naukowy, i filozoficzny, żeby to było zrozumiałe również dla człowieka niewierzącego. I w jaki sposób, posiłkując się nauką, argumentuje, że aborcja jest zawsze zła. No tutaj jest pytanie o to, kiedy rozpoczyna się życie ludzkie, prawda? Kiedy my mamy do czynienia z człowiekiem i tak naprawdę nie ma takich uniwersalnych kryteriów, które by pozwalały nam stwierdzić, że to już jest człowiek, a to jeszcze nie jest człowiek. Stąd cały czas spór i niejednoznaczność w naszych debatach. Środowiska proaborcyjne Przyjmują po prostu inne standardy i często posiłkują się czymś takim, że człowiekiem jest istota, która już posiada biologicznie zdefiniowane i ukształtowane ciało ze wszystkimi swoimi narządami i funkcjami. Dlatego się mówi, że to jest zlepek komórek, więc to jeszcze nie jest człowiek. To jest takie bardzo kiepskie uargumentowanie, ponieważ my możemy sobie wyobrazić człowieka już urodzonego, który ze względu na jakieś choroby genetyczne posiada bardzo zdeformowane ciało, natomiast nikt nie ośmieli się mu odebrać prawa do tego, że jest człowiekiem ze względu na jego ułomność. Kościół zwraca uwagę na inne kryterium, kryterium genetyczne. Jeżeli istota powstała z genomu żeńskiego i męskiego, tego samego gatunku ludzkiego, prawda, i posiada unikalne, nowe DNA, no to w tym DNA już jest zakodowana informacja o całym człowieku, czyli biologicznie od poczęcia ta jedna komórka, ona biologicznie posiada potencjalność rozwinięcia się istoty osoby ludzkiej w pełni. Więc jeżeli tak już jest, to znaczy, że w tej istocie, nawet jeżeli ona jest wprowadzona do jednej komórki na samym początku, już jest zawarty cały człowiek. I to jest kryterium, wydaje się, najbardziej uniwersalne, bo jeżeli my weźmiemy kryterium właśnie to poprzednie kształtu ludzkiego ciała czy funkcjonalności, no to tutaj musielibyśmy konsekwentnie niektórych ludzi chorych, ułomnych wykluczyć z człowieczeństwa. Nie wiem, czy chrześcijanie się zastanawiają, dlaczego większość ruchów proaborcyjnych mówi, że do trzeciego miesiąca wolno dokonać aborcji. No to jest uargumentowane tym, że do trzeciego miesiąca dziecko, płód ludzki, nie posiada rozwiniętego układu nerwowego, więc nie odczuwa bólu. Więc mówi się, jeżeli nie czuje bólu, no to możemy w sposób etyczny, w sposób moralny unicestwić to dziecko, ono jeszcze nie jest istotą czującą. No ale w takim kontekście, no to są choroby, które sprawiają, że człowiek jest niewrażliwy na ból. My możemy chemicznie, farmaceutycznie kogoś pozbawić odczuwania bólu i czy wtedy możemy już naprawdę zrobić z takim człowiekiem, co chcemy? Bardzo kruche kryterium. Drugim poziomem argumentacji jest argumentacja filozoficzna. I tutaj filozofowie znowu różnie określają istotę ludzką. Istota ludzka to jest taka istota, która jest różna od świata zwierząt i najczęściej wskazuje się na świadomość, prawda? Człowiek to jest byt świadomy. I tutaj aborcjoniści się na to powołują. Płód jeszcze nie posiada świadomości, więc nie ma wszystkich predykatów, które znamionują w pełni rozwiniętego człowieka, więc jeszcze nie jest w pełni człowiekiem. Ale tutaj znowu bądźmy konsekwentni. Dziecko po urodzeniu również nie ma samoświadomości. Dopiero około pierwszego roku uzyskuje samoświadomość, więc tak naprawdę do pierwszego roku powinniśmy konsekwentnie zgodzić się, że takie dzieci możemy unicestwić, możemy zabić. Tak było w starożytnej Grecji. No straszne rzeczy, prawda? Ale my do tego wracamy. Również człowiek w śpiączce, czy człowiek, który w ogóle śpi, traci świadomość, więc czy w tym momencie on przestaje być człowiekiem? I, prawda, bardziej konsekwentna filozofia, którą znowu przyjmuje strona katolicka, jest taka, że nie sama świadomość, ale potencjalność świadomości.
Czyli jeżeli mamy do czynienia z istotą, która potencjalnie może być świadoma, nawet jeżeli tej potencjalnie jeszcze nie rozwinęła albo nie jest w stanie rozwinąć, to mamy do czynienia z człowiekiem. Czyli znowu płód ludzki, dziecko w łonie matki, ono nie jest jeszcze świadome, ale ma zapisaną w swoim organizmie, w swojej istocie potencjalność świadomości. Ono stanie się kiedyś świadome. Człowiek, który śpi, ma potencjalność świadomości. Jak się wybudzi, to stanie się świadomy. Człowiek chory, prawda, który urodził się ze zdeformowanym mózgiem, z niewykształconą korą mózgową, on nigdy być może nie uzyska świadomości, ale w swoim człowieczeństwie, w swoim kodzie genetycznym on ma zapisaną potencjalność świadomości. On został zrodzony z istot świadomych i one mu to przekazały, ale na skutek choroby to zostało jakoś zablokowane, więc mamy do czynienia z osobą ludzką, z istotą ludzką. Proszę zwrócić uwagę, że to są przesłanki naukowe i filozoficzne, którym trudno jest zaprzeczyć. Jeżeli faktycznie te przesłanki są prawdziwe, a wydaje się, że są, no to nawet z naukowego i filozoficznego punktu widzenia każdej osobie ludzkiej, dopiero co poczętej, należy się taka sama godność. Natomiast my jako katolicy, jako chrześcijanie mamy jeszcze jeden stopień uzasadnienia, uzasadnienie teologiczne, które wynika wprost z Ewangelii. Ewangelia tutaj jest bezwzględna. Kim był Syn Boży w łonie Najświętszej Dziewicy Maryi? Dlaczego Archanioł Gabriel przyszedł do Maryi przed poczęciem i w momencie poczęcia ona stała się matką Zbawiciela? Jeżeli człowiek stawałby się człowiekiem w momencie narodzin albo w trzecim miesiącu, no to moglibyśmy się spodziewać, że Ewangelia by miała trochę inną narrację. Maryja by zaszła w ciążę i w trzecim miesiącu przyszedłby anioł, słuchaj, za chwilę to, co jest w twoim łonie, stanie się człowiekiem, więc czy ty chcesz być matką Syna Bożego? Czyli Ewangelia mówi wprost, od początku, od samego poczęcia mamy do czynienia z obecnością Syna Bożego, prawdziwego człowieka i prawdziwego Boga. Ale już nawet Stary Testament nam na to wskazuje, prawda? Jeremiasz mówi, że został powołany już od łona swojej matki. Kogo powołał Bóg, kiedy on był w łonie swojej matki? Zlepek komórek? Nie, powołał człowieka i już ustanowił go prorokiem, już wymyślił dla niego całą przyszłość.
Środowiska proaborcyjne często argumentują aborcję także kondycją psychiczną kobiety, na przykład co w sytuacji, kiedy dziecko zostało poczęte w wyniku gwałtu albo kiedy ciąża zagraża życiu bądź zdrowiu matki.
Tak, to jest bardzo trudna sytuacja i wiadomo, że kobieta, która została zgwałcona, przeżywa ogromną traumę. Bardzo często następuje taki psychologiczny proces przerzucenia na to dziecko tych negatywnych uczuć, bo jednak to dziecko nosi w sobie cząstkę tego człowieka, który dokonał tej zbrodni. Tutaj trzeba się zastanowić, jak pomóc takiej kobiecie. No, warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę zabicie dziecka nie cofnie tego aktu zbrodni. Ta kobieta i tak będzie musiała się mierzyć z tym i trzeba się zastanowić, jak jej pomóc. Trzeba naprawdę ją Gorącą i głęboką troską objąć. Środowiska proaborcyjne nie bardzo zwracają na to uwagę. Raczej chcą w sposób na skróty zlikwidować problem, co nie jest w ogóle likwidacją problemu, bo potem my mamy jeszcze tą kobietę obciążoną nie tylko traumą gwałtu, ale traumą syndromu poaborcyjnego. I warto też zwrócić uwagę, że jeżeli istota ludzka jest od początku człowiekiem, no to tutaj właściwie nie ma dyskusji. I tak naprawdę największą ofiarą w takim przypadku jest samo dziecko, bo nie dość, że ono już zostało poczęte w sposób skandaliczny, już jest napiętnowane z tego powodu, to jeszcze ono zupełnie niewinne staje się przedmiotem agresji matki, prawda, i osób, które domagają się, żeby ona mogła je usunąć. Więc proszę zwrócić uwagę, kto zawalczy o to dziecko, jak ono tutaj, prawda, zupełnie niewinne i bezbronne jest ze wszech stron otaczane nienawiścią i atakiem.
Czy dokonanie aborcji jest grzechem, który można odpuścić w konfesjonale?
Tak, od niedawna tak. Papież Franciszek wydał dekret, który umożliwia rozgrzeszenie aborcji każdemu kapłanowi. Natomiast do niedawna tak nie było. Grzech aborcji był zarezerwowany. Mogli go odpuszczać albo biskupi, albo specjalnie wyznaczeni do tego kapłani, albo można było odpuszczenie takiego grzechu uzyskać w sanktuarium. Sanktuaria miały taki przywilej.